Dobrze, witam proszę Państwa. Już mówię, co się wydarzyło. Otóż Luna się wydarzyła. A raczej Luna nie miała czasu znowu wyjść od paśnika, odejść od paśnika. Więc jej nogi po prostu dzisiaj akurat ekstremalnie grube się zrobiły. Co w takiej sytuacji... Kurde, ale zawiązałam. Co w takiej sytuacji robię? No, <laughs> wzywałam weta przez dwa pierwsze lata. Zawsze na jesień się powtarza, zjedz brzozy laska. Więc tak, wzywałam weta na jesień. Był pierwszy rok, wzywałam weta w jesień. Badanie krwi, wszystko git. Ruch pomaga, kosmetyczny defekt. Drugi rok, jesień, to samo. Trzeci rok ją to ominęło jakimś cudem, coś musiała się więcej ruszać chyba sama z siebie. No, nie pamiętam ile było przerwy. No tak czy siak w tamtym roku też nie miała tego problemu. W tym roku cyk. Otóż co może być przyczyną? Po pierwsze siano, zbyt kaloryczne siano i za mało ruchu. Pomimo tego, że mają traila, no to ona najprawdopodobniej stała przy paśniku cały czas. Prawie wcale się nie ruszała. Może raz się była napić, czy może ze dwa. A oprócz tego, że Esta wczoraj pojechała do kliniki z powodów dość poważnych, to stała najprawdopodobniej przy bramce, więc się ruszała jeszcze mniej. No i nogi wyglądają jak wyglądają, tak? Okej, co ja robię? Ruch. Wsiadać będę dopiero jak poprowadzę ją w ręku i trochę zejdzie, ponieważ według mnie to jest trochę za duża opuchlizna, żebym jeździła, bo może podczas kłusa czy coś tam se kopytem nawet wyhaczyć, bo ma <laughs> naprawdę grube nogi. A nie chcemy żadnych urazów. Chodź, Lunia. Chodź. Ostatni kęs brzozy i lecimy. Więc ją poprowadzę. Jak jej trochę zejdzie, to wsiądę i troszkę potrenujemy, ale też ostrożnie. Czy wy też to widzicie? Te mini muszki, czy tylko ja to widzę? Na kamerze może nie będzie widać, jest tragedia. Kto wie, może to też jest reakcja na pogryzienie takimi gówniono-muszkami. Gównomuszkami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem drągów. Następ po łuku. Proszę bardzo, piękne ćwiczenie będzie. No więc kłusujemy. Zobaczymy, jak to na koniec treningu, jakie nogi będą wyglądać. Ale mam przybliżenie w tym telefonie. Strasznie przybliżam. Oddalę, o. Teraz lepiej od razu. Także rozgrzewamy w kłusie.
Dobra. Jedziemy na drągi. Znowu mam przybliżenie za mocne. Tak jest. Tak jest. Super koń. Brawo. Brawo. Dawaj, tędy. To jest na kłus, ale stępem też można. Brawo. Lecimy dalej. <clears throat> Lecimy dalej, tędy. Trzeba się ustawić ładnie. Po łuku. Super koń. Tak jest. I spróbujemy wjechać na L. L, L, L. Spróbujemy. Tędy. Tędy. Dawaj, dawaj. A słoneczko nam wychodzi. Świetnie. Super. Zurück. Gut. Tak. Zurück. Nein, nie, nie, nie. Stop, stop, stop. Mam jedną. Nein. Ja, zurück. Zurück. Ja, super. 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 Brawo. Brawo, Luna. Dobry koń. No. Teraz pojedziemy sobie w drugą stronę. Przez kwadrat. Tak jest. Przejedziemy przez to i wjedziemy na drągi następne na drugą stronę. Tak jest. Mam GoPro i co? Leży na szafie. Brakuje mi trzeciej ręki. Albo po prostu drugiej osoby. No. Skup się. Powoli, langsam. No, pięknie. Brawo, Luna. Super, zurück. Stop. Super. Hej, tutaj, w tej stronie się witamy. Tak, cześć, super. No, pewnie nic nie będzie widać. Hop. Und las. Zobaczcie, wstrząsy. Hop. Las. Oczy. Super. Super. Pięknie.
Skup się. Tak, jest fajnie. Fajnie. Hop, hop. Raz. Super. Ojejku, jakie piękne zatrzymanie. Dostaniesz smaczka za to zatrzymanie. Hop, z tej strony. Ona to się gorzej wygina, więc daję jej z tej strony. Chcę tylko nagrać, jak ładnie odpuściły nóżki. Nie są jeszcze w pełni tak jak powinny być, ale już szybciutko odpuszczają. Także nagram wam, jak przejeżdżamy sobie traila, o ile uda mi się dobrze kamerę ustawić. No więc nogi jeszcze są takie bardzo lekko już napełnione, więc ja już zsiadłam. Wstępuję jeszcze jedno koło, potem rozsiodłam i pójdziemy jeszcze na spacerek, bo tak czy siak jeszcze z psem muszę iść, to weźmiemy ją ze sobą, żeby jeszcze dalej trochę potuptała.